Szanowni Państwo, chciałem serdecznie podziękować za wysłuchanie mojego wczorajszego expose, informacji ministra spraw zagranicznych o polityce zagranicznej rządu. Chciałbym podziękować za wysłuchanie go ze zrozumieniem i za wszystkie wyrazy poparcia dla linii rządu, ale też i dla idei, które tam zawarłem. Expose oczywiście dotyczy całego świata, ale wydaje mi się, że trzy rzeczy były najważniejsze. Po pierwsze, to jest pierwsze expose w tej kadencji rządu, więc siłą rzeczy musiało ono dokonać przeglądu i rozliczenia 8 lat prowadzenia polityki zagranicznej przez naszych rywali. Gdybym popierał poprzedni rząd, to bym nie kandydował na urząd, który sprawuję. A krytykowałem poprzedni rząd za wszczynanie zbędnych konfliktów z najważniejszymi partnerami, za łamanie traktatów unijnych, za izolowanie Polski w Unii Europejskiej i generalnie za niewykorzystywanie szans, takim jaką był Krajowy Plan Odbudowy. Więc tu oczywiście musiały być elementy polemiczne, bo nasi rywale polityczni uważają Unię za jakieś ciało zewnętrzne, któremu należy się opierać i z którym należy walczyć i który Polsce zagraża. A ja mam zupełnie inną filozofię, to znaczy po wielkich staraniach weszliśmy do Unii, jesteśmy w nim jednym z 5 najważniejszych krajów i rolą Polski jest wpływanie na kurs podróży Unii Europejskiej i uważam, że stawanie się przez Unię podmiotem geostrategicznym Polsce służy, bo chcemy mieć dwie polisy ubezpieczeniowe: amerykańską, transatlantycką i drugą europejską. W dodatku do audytu poprzedników i w dodatku do polityki europejskiej, oczywiście najważniejszym tematem expose był stosunek do toczącej się między naszymi sąsiadami, Rosją i Ukrainą, wojny w efekcie rosyjskiej napaści, próby podboju kolonialnego Ukrainy. Tak się szczęśliwie zdarzyło, że mogłem mówić do Sejmu dosłownie kilkadziesiąt godzin po tym, jak najpierw Kongres Stanów Zjednoczonych, a potem prezydent Stanów Zjednoczonych zatwierdzili pakiet gigantycznej, wielomiliardowej pomocy wojskowej dla Ukrainy. To stwarza perspektywę bardziej wyrównanej walki, wzmocni obrońców i spowoduje, że Ukraina, miejmy nadzieję, będzie mogła negocjować wejście i do Unii Europejskiej, i do Sojuszu Północnoatlantyckiego i kiedyś spotkamy się z nią w tej samej rodzinie.
Proszę Państwa, jeśli to mniej więcej przypomina o tym, o czym mówiłem, to powiem tylko jeszcze jedną rzecz, że tak się zdarzyło też, że mówimy dosłownie tuż przed kampanią do Parlamentu Europejskiego. Stawka wyborów do Parlamentu Europejskiego nie mogłaby być wyższa. Parlament ma w tej chwili realną władzę. Wybiera nową komisję, zatwierdza traktaty i bierze udział w dialogu i w zatwierdzaniu dyrektyw unijnych. Wiele z nich ma bardzo duży wpływ na nasze życie. Więc bardzo ważne jest, aby do Parlamentu Europejskiego nie wybrać dietetyków, którzy tam jadą po to, żeby pobierać dietę, nie wybierać eurofobów, którzy w Parlamencie Europejskim chcą z Unią Europejską walczyć, tylko wybrać ludzi, którzy rozumieją Unię Europejską i wewnątrz ważnej europejskiej instytucji chcą powalczyć o polskie interesy, czyli europejskich profesjonalistów. Dlatego proszę Państwa, idźmy na te wybory i zagłosujmy na kandydatów Koalicji Obywatelskiej. Jeśli są jakieś pytania, chętnie odpowiem. Pytanie, czy Polsce grozi wojna z Rosją? Proszę Państwa, no, to jest jedno z takich pytań zasadniczych, na które odpowiedź zna tylko potencjalny agresor, czyli Władimir Putin. Natomiast my możemy zrobić to, co w naszej mocy, czyli go odstraszyć od takich intencji, jakie miał i zrealizował wobec Ukrainy i o groźbach, które kieruje do Mołdawii czy do Łotwy. Dzięki Bogu tym razem Polska nie walczyłaby sama i nie sama musi go odstraszać, tak jak wielokrotnie bywało w naszej historii. Ukraina, a tym bardziej Polska, ma za sobą Unię Europejską i Stany Zjednoczone. Mam nadzieję, że Putin nie będzie aż na tyle szalony, żeby poważyć się na cały Sojusz Północnoatlantycki. Ale żeby go skutecznie odstraszyć, musimy się przygotować. Pytanie numer 2. Czy przy budowie tarczy antyrakietowej powinniśmy wejść we współpracę z państwami europejskimi? No, amerykańska tarcza antyrakietowa już w Polsce powstała. Jej baza powinna być otwarta w przyszłym roku, w tym roku jeszcze. I przypominam, to jest ta baza, którą rzekomo rząd Tuska zablokował. Koniec cytatu. A de facto ja podpisałem umowę w 2008 roku, dziękował mi nawet prezydent Lech Kaczyński. Ale pomijając te kłamstwa, to pytanie dotyczy tej europejskiej inicjatywy zwanej też Sky Shield. No, tu jest pewna logika do współpracy europejskiej, bo takim niezatapialnym krążownikiem rakietowym Federacji Rosyjskiej jest oczywiście eksklawa królewiecka, z którą graniczy Litwa i Polska. Więc wysunięcie radarów czy antyrakiet na terytorium Polski jest bardzo korzystne z punktu widzenia naszych zachodnich sąsiadów. Więc jak my byśmy dawali terytorium, radary, inne elementy wyprodukowania tego systemu, a oni daliby to, co oni robią najlepiej, to w sumie byłoby z korzyścią gospodarczą i z korzyścią wojskową. W sumie bylibyśmy bezpieczni, więc tak, to ma sens. Czy pana zdaniem polityka PiS może doprowadzić do wyprowadzenia Polski z Unii? Czy dlatego tak bardzo ich pan punktował? Dokładnie tak. Zresztą reakcja szefa, jakby nie było, największej partii w Sejmie, który oczywiście nie zaszczycił Sejmu swoją dostojną obecnością, prezesa Kaczyńskiego na expose, była no, charakterystycznie paranoidalna. To Kaczyński zgodził się na zmianę systemu głosowania w Unii, który system nicejski, korzystniejszy dla Polski, zamienił na podwójną większość, która jest mniej korzystna dla Polski, daje nam mniejsze wpływy w tych głosowaniach. Gdybym był pisowcem, to bym powiedział, że Kaczyński zdradził Polskę. Ale ponieważ nie jestem pisowcem, to powiem, że po prostu część tych źle wynegocjowanych kompromisów teraz trzeba odwojować. I też nie jest tak, że weto jest zawsze dla Polski korzystne. Mamy weto w sprawie nakładania sankcji, Orban go nadużywa po to, żeby pomagać Rosji. To wcale nie jest dla Polski korzystne. Czy po latach kompromitowania Polski przez PiS odczuwacie, że politycy w Unii patrzą na Polskę inaczej? No dziękuję za to bardzo obiektywnie sformułowane pytanie, ale rzeczywiście za granicą jest ulga, bo PiS działał nie tylko nacjonalistycznie, ale także osobiście wrednie wobec wielu polityków. PiS domagał się przywódczej roli, ale sam publicznie deklarował, że zależy mu tylko i wyłącznie na polskim interesie i ma w nosie szerszy interes grup, do których Polska należy. No nikt za kimś takim nie idzie i trudno być przywódcą społeczności, o której się samemu mówi, że ma się jej interes za nic.
Polska ma interesy narodowe, one się realizują także poprzez Unię, zgoda. Interesy narodowe nie zniknęły, ale one muszą być formułowane w sposób, który nie zniszczy wspólnoty, której dobro jest też w naszym interesie. Więc to jest coś, czego nacjonaliści nie rozumieją, to się zmienia, w ten sposób jesteśmy bardziej wiarygodni, a tym samym skuteczniejsi w zabieganiu o interes tak wspólnoty, jak i o nasz interes narodowy. Jakie ma pan plany, jeśli chodzi o stosunki polsko-litewskie? No, Litwa była jednym z pierwszych krajów, który odwiedziłem i jest krajem, <clears throat> który wspieramy wojskowo. Kolejne misje patrolowania nieba litewskiego przez polskie lotnictwo. No ale Litwa nie wypełnia wszystkich zobowiązań traktatu polsko-litewskiego o mniejszościach, nie wypełnia też konwencji Rady Europy do spraw mniejszości. No, na przykład powiedziałem pani premier Litwy, wskazując na koziołek przede mną z moim imieniem i nazwiskiem, że w słowie w imieniu Radosław jest literka E, która jest na Litwie nielegalna. Polakom zamieszkałym na Litwie nie wolno wpisać sobie do dowodów osobistych imienia Radosław w polskiej transliteracji albo nazwiska naszego ambasadora na Litwie Radziwiłła. I uważamy, że to między krajami, i dla kraju, który dobrowolnie przystąpił do tej konwencji, jest nie do końca poważne. Czy widział pan miny Dudy w czasie expose? Co pan sądzi o takim zachowaniu? Widziałem. Szczególnie mnie zdziwiło, że pan prezydent reagował na to, że powiedziałem, że Niemcy są naszym sojusznikiem. Nie wiem, dlaczego to jest aż tak kontrowersyjne, ale dalej komentować mi chyba nie wypada. Jak odbudować w możliwie szybki sposób służbę zagraniczną i dyplomatyczną Polski? No, są rzeczy, które mogę zrobić sam, a są inne, które wymagają rozwiązań ustawowych. Wymieniłem sporo osób na stanowiskach dyrektorskich, wymieniam szefów instytutów polskich, konsuli generalnych. W sprawach ambasad zobaczymy. Skierowałem już pierwsze wnioski do pana prezydenta. Pan prezydent chyba chce bronić nominacji pisowskich spoza dyplomacji politycznych, takich uchodźców politycznych tuż przed wyborami z ostatnich 2 lat z poprzedniej partii rządzącej. Więc pewnie nie będzie łatwo, ale będziemy się starali, aby przywrócić profesjonalizm, nowoczesność i apolityczność w służbie zagranicznej. Dla mnie trochę Unia to stara ciotka, który mówi wszystkim, jak ma żyć. Czy uważa pan, że to prawda, czy jakiś stereotyp? To zależy, co mamy na myśli. Faktycznie Unia w niektórych sprawach wchodzi dość głęboko w nasze życie, ale pytanie, czy bez uzasadnienia. Na przykład w już kończącej się kadencji Unia zadekretowała, mówię o dyrektywie, która była uzgodniona między Komisją, Radą a Parlamentem, że zasilacze różnych gadżetów i telefonów komórkowych, także Androida i Apple'a, mają być tak ujednolicone, żeby jeden zasilacz pasował do większości urządzeń. Ktoś powie, że to wtrącanie się w to, jak ma żyć, a mnie się zdaje, że tu jednak chodzi o pewne dobro. Każdy ma w szufladach, ja przynajmniej mam, dużo śmieci elektronicznych, to znaczy zasilaczy do różnych gadżetów, których już nie używamy, a które zostały wyprodukowane, które mogłyby jeszcze służyć, gdyby tylko wtyczka pasowała do urządzenia. Teraz tych zasilaczy będziemy mogli mieć mniej i będą nam służyły znacznie dłużej. Ochronimy planetę przed produkowaniem zbędnego śmiecia elektronicznego. Ktoś powie ograniczenie wolności. Tak, zgoda, ale ja uważam, że cel uświęca tą właściwie nawet nie niedogodność, bo jest mniej już, jest dogodniej, że mam ten sam zasilacz do czy to kamerki, czy to do telefonu komórkowego. Więc każdy z tych przypadków jest troszeczkę inny. Na przykład wczoraj w mediach było o tym, że Unia chce ograniczyć ilość plastików, śmiecia plastikowego, który wpływa negatywnie na nasze zdrowie. No i w tym celu na przykład hotelarze nie będą mogli już dawać tych małych buteleczek z szamponem w hotelach, które były dość wygodne. Okej, ktoś powie wtrącanie się w mikrozarządzanie, ale jest w tym jakaś logika. Każdy z nas ma tutaj różne preferencje, ale ja generalnie się z tym kierunkiem zgadzam.
Jak wygląda aktualnie współpraca ze Skandynawią? No, wiecie Państwo, tu każdy może mieć swoje zdanie, ale ja uważam, że dla Polski nie jest źle być postrzeganym jako taka południowa Skandynawia w sensie jakości instytucji państwowych, standardu życia, mam nadzieję kiedyś zaufania do swojego państwa, konkurencyjnej, innowacyjnej gospodarki. We wszystkich indeksach dobrostanu państwa skandynawskie plasują się na samym szczycie tych klasyfikacji. Więc jeśli Polska mogłaby stać się nie Europą Wschodnią, a właśnie południową Skandynawią, to mnie osobiście by to odpowiadało. Jak pan minister planuje wzmocnić relacje dyplomatyczne z sąsiadami Polski? O, nie ze wszystkimi, bo na przykład z Rosją się nie daje. Rosja kłamie o Polsce, grozi Polsce, napadła na przyjaciela Polski, na Ukrainę, wasalizuje Białoruś, przysyła tu szpiegów i morderców. Więc łatwo nie będzie, dopóki tam rządzi autokrata, który chce odbudować imperium. No, o Białorusi już wspomniałem. Z Ukrainą już naprawiliśmy stosunki, które były takie sobie nawet wtedy, gdy za poprzedniego rządu wysyłaliśmy olbrzymią pomoc Ukrainie. Słowacja, Czechy to bardzo dobrzy sąsiedzi. Akurat w tej chwili, jeśli chodzi o wojnę w Ukrainie, bliżej nam do Czech. No a z Niemcami zimną wojnę zakończyliśmy. Co z dyplomacją ekonomiczną? No mógłbym się tutaj od tego pytania wykręcić sianem, bo poprzedni rząd oddał promocję gospodarczą do innego ministerstwa, tak jak oddał fundusze polonijne, tak jak oddał dział europejski. Ministerstwo Spraw Zagranicznych zostało instytucjonalnie zdegradowane, ale oczywiście wszyscy nasi dyplomaci, konsulowie, mając dostęp do decydentów w innych krajach, oczywiście mają zadanie pomagania polskim firmom. Jak walczyć z kłamstwami antyeuropejskich polityków? No, tłumacząc i korygując ich kłamstwa. Robiłem to wczoraj, robię to cały czas. Widziałem, jak rodził się Brexit w latach 80. i 90. Właśnie od kłamstw. Poprzysiągłem sobie, że nie będę ich zostawiał bez odpowiedzi. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.